Dzień dobry, szalom, ja witam wszystkich bardzo serdecznie, ZnajomyZajonca z tej strony, Medieval 2 Total War, modyfikacja Tsardoms Total War, łapek górę, soczysty komentarz, zapraszam na Discordzika, na Patronite, na Twitch Stream oraz drugi kanał, Znajomy Króliczka, gdzie ten wataszka wrzuca filmiki z choja, ale generalnie nie polecam. Znajomy końca tury, oblegamy ostatnią osadę, zamek w górach, Karaman, Karamanu, Karamanidów, także potrójne karamany schowane przed nami, ale już idą dwie armie. Trzecia armia jest w gotowości. Dosłownie zblitzkriegowaliśmy oponenta dzięki naszemu przygotowaniu i geniuszu taktycznemu zająca. No ale tak jest, jak się jest mistrzem Total War, to tak jest, no. Wroga armia. Ostatnia armia Karamanidów w obleganym zamku atakuje nas. Karade Merciless. Fajny tytuł, tylko problem jest taki, że twoja armia nie jest fajna, a oponent ma... Nie no, nie wygramy tego. Fitan Swordsman. 15 defa, 6 ataku. No spoko, zwykła fajna piechota. A ty w sumie tutaj nic nie masz, czyli to przy okazji jest przywódca frakcji 51 tych konnych strzelców? 51 tych konnych strzelców, także cofamy się spokojnie. Mamy armię w Konii, sułtan Sulejman idzie od południa.
We should have shown strength and attacked them, Sultan.
Tu jakaś armia wyskoczyła. No dobra, oni mają gdzieś tam te armie poukrywane, które nie zdążyły po prostu się wycofać po tym, jak zraszowaliśmy ich miasta przy pomocy nowej artylerii. Nowej artylerii trzech armii. Doskonale przeprowadzona ofensywa. Mówiłem kilka tur temu, kilka odcinków temu, że wojna jest nieunikniona i trzeba się przygotować. Przygotowaliśmy się i widzicie, jak ładnie poszło. Można? Można. Zaręczony Osman Golu. No dobra, bierzemy oczywiście. Jesteś w Buchsie. To potem się zajmiemy, żeby ciebie gdzieś przerzucić. 23 tysiące pieniążków. Ogłoszenia frakcyjne. Tragedia w rodzinie to jest księżniczka nasza, także szkoda. Jest jak jest. Zawieszenie broni Papal State Bawaria. Bawaria walczyła z Papal State'em? Ciekawe. Ty, Papal State nie jest grywalną frakcją, nie? Misja nieudana, wyślij... A, serio? To już koniec? Zapomniałem o tym. Zapomniałem o tej misji. Porciki jakieś się pobudowały. Zrób tutaj może City Watcha. Ładnie handeli się kręci. Tutaj od razu zrób kolejne te nabrzeża kupieckie i tu się ponaprawiały. I mamy 18 tysięcy, dobrze. A żeby poinwestować. Teraz tak. Panie Sulejmanie.
Infidels to kill, Sultan.
Chcąc nie chcąc, połączysz pan armię. Co to jest? Generał. Staniesz tutaj.
We move. How may I serve?
Organki sobie patata jajo. Za dwie tury dojdą.
Our enemies will suffer.
Połączysz tą armię. Damy tobie
Sultan.
sporo tego. W sensie mają spory garnizon. Nie wiem, czy nie będziemy musieli porozbijać tych armii w polu na razie.
Infidels to kill, Sultan. Our enemies will suffer.
Musimy zrobić z tego jakąś grywalną armię, żeby stoczyła z nimi bitwę.
Infidels to kill, Sultan.
Dasz na pewno was. Dasz na pewno was. Aha, to fajnie, że przechwyciła nas ta armia. Posiłki chciałem dostać, one nie dojdą teraz. No i widzicie, tak to jest. Tutaj jest armia, to jest duża, silna armia. Wygląda trochę jak respiona, chociaż nie, bo jest mocno uszkodzona. Czyli to tutaj możemy tylko kawalerię przerzucić, tak? W ten sposób. Piechota nie dojdzie, tylko kawaleria. Tylko kawaleria, bo tak, tu jeszcze posiłki sprowadzałem. Tu jeszcze posiłki lecą. Miejsce słynnej bitwy, fajnie. I to jest tyle, jeżeli chodzi o posiłeczki. Ty, jacyś najemnicy tu są? Są najemnicy, właśnie. No to czemu ja od najemników nie zacząłem? Co my tutaj mamy? Włócznicy, armeńscy spearmeni. Spoko, bierzemy, bo tu brakuje piechoty. O, weźmiemy armeńskich spearmenów. Włócznicy, 5 ataku, 5 ataku. Tatarfur Archers. 120, 101. Ci są lepsi, to weźmiemy armeńskich archerów. O, kurdyjscy oszczepnicy. No jak sikną z oszczepa, to ino raz, nie? Tylko że oni mają mało tych oszczepów. A daj ich z jeden oddział. No i spoko. Jest fajna armia. Dasz radę tego zaatakować? Nie. A dasz radę... Aha, ty miasta nie dasz rady zaatakować. To fajnie, dobra, to ty musisz z powrotem wrócić do oblężenia. Ciach, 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 ciach. Połączysz sobie staczki. Dorekrutujemy więcej mobiczków tobie.
Let me take this place for you.
Jeszcze więcej mobiczków. Ej, strasznie tani są ci najemnicy. Czego ci potrzeba? Tobie potrzeba konnych łuczników. Także ciach, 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 ciach. Organki z tej strony lecą. No ty w takim razie na razie sieć i broń tej konni. Możemy coś tu zrekrutować? Nie, to działo przydałoby się wam podrzucić. Do oblężenia. Da radę to działo gdzieś schować w lesie tak, żeby podrzucić nie da rady. No to na razie bez artylerii. I tak w sumie nie zaczniemy tego oblegać. Ja mam jeszcze pieniążki. Ja mam gdzieś osady, które się nie budują. Jakieś prowincje, które wymagają inwestycji. Na przykład tutaj, o, nabrzeże kupieckie, tu się robi, tu się robi, w stolicy się buduje. Tu mamy chyba na maksa rozbudowany zamek. Tak, ten drewniany zamek jest na maksa rozbudowany. A tak to wszystkie osady chyba są budowlalne. Prawie wszystkie. Tutaj drogi machniesz. Super. W tych nowo przejętych prowincjach się buduje. Ej, no i super. Ile mamy? 6900 zostało na następną turę. Jakieś jednostki możemy rekrutować? Możemy. Nowy windmill. Tobie też się przydał. Dobra, zostaw te 6000 następną turę. Znajemy końca tury, to prawdopodobnie czeka nas bitwa, bo oni nas zaatakują. Może się uda stoczyć tą bitwę tak, że wyciągniemy tą armię z zamku i ją stoczymy naszym sułtanem Sulejmanem. Patrz, zawieszenie broni będą proponować. Będą proponować zawieszenie broni.
Despite your honorless antics, you will still do this way.
Można zrobić z siebie wasala? Nie ma opcji, żeby robić z siebie wasala. Ty nie dasz mi żadnej swojej ostatniej osady, więc no zawieszenie broni nie ma kompletnie sensu.
Oh well.
Bo jesteśmy tam po to, żeby was zniszczyć i nie zaatakowaliście nas.
Inshallah we shall find something to agree upon.
Okej. I czy jest desant szpitalników na naszym wybrzeżu? Widzicie tą malutką armię? No dobra, no to zrekrutujemy z naszej fortecy jednostki.
Wybuchła rebelia w Serbii, spoko, to nas na razie nie interesuje. Nawet dobrze, bo Serbia to teoretycznie nasz oponent, także spoko. Nowa misja, zablokuj port w Nikozji. Cyprys rebeliancki, dobrze wiedzieć. Na razie tam nie popłyniemy. Polsko-węgiersko-mołdawskie relationshipy chyba? Chyba tak. Historycznie Królestwo Polskie miało bliskie relacje z Królestwem Węgier, jak i Księstwem Mołdawii. Ostatni piastowski król Kazimierz Pitu Pitu. Historia, historia, historia. Units up. Hungary can now recruit mercenaries Polish Cavalry. Polish Lancer, Polish Knights, Hungaria i Mołdawia. O, ty, Węgry i Mołdawia dostały dostęp do polskich jednostek. Ej, fajny modzik, fajny modzik, fajny, przemyślane. 30 tysięcy. O, drewniany zamek gotowy do upgrade'u, świetnie, bo tu już mieliśmy na upgrade na maksa. Wojna! A jak oni nam port nam zablokowali! I wojnę nam wypowiedzieli! A my wam daliśmy żyć! My wam daliśmy żyć na tej wysepce waszej smutnej. Na waszych dwóch wysepkach, tak? Tu też jest zamek, ta. Na dwóch wysepkach daliśmy wam żyć, a wy co? A wy co? Zdrajcy jedni. Budyneczki, ciach, kolejny budyneczek, bursa, 400, pieniążka, zarabia, świetnie. Kolejny porcik, ciach, więcej handeli, porcik, kolejny porcik. Będziemy kolonialną imperium, rozumiesz? Nie republika kolonialna, tylko imperium kolonialne. Tu, aha, my już nie mamy pieniędzy, takie drogie te porty. Serio? 30 tysięcy wydaliśmy? Ile ten port kosztuje? 4800. Bratu, na razie nie buduj. Na razie nie budujemy. Potrzebujemy posiłków. Zrekrutuj ciebie. Arab, okej, spoko, możesz tą piechotę zrekrutować, tych włóczników zrekrutuj. Tu zrób kuszników, konnych łuczników, niech będzie jako wsparcie. Tu zrób na pewno włóczników. Dobra, i myślę, że to styknie, żeby tą armię.
Honor dictates I inform you, I intend
Jak oni taką milicję ciągną, to raczej nie powinno być problemu. Zostało 300 goldzisza. Gdzie jest nasz wieżyczkowy? Panie wieżyczkowy, bo ja zapomniałem o panu. Pan wieżyczkowy jest... Tu jest wieżyczkowy.
As the Sultan wills.
Postaw tu wieżyczkę i się pieniążek skończył.
Setting a watch here, mighty Sultan.
No cóż, jest jak jest. Tu wszędzie wszystko ładnie rozświetlone. Tutaj w te góry dojdziesz.
This I cannot do.
Nie da się wejść, to staniesz tutaj i tu postawisz wieżyczkę.
Of course,
Dobra, teraz rzeczy ważne. Co tu się dzieje, co to za burdello bum bum i czy my możemy to szturmować? Tu idą dwa kolejne oddziały posiłkowe.
our enemies will
Kolejne dwa oddziały posiłkowe. Tylko że te wszystkie armie są pełne.
into the city sultan. Inshallah, we will
Te wszystkie armie są pełne.
How may I serve, Sultan?
Staniesz sobie tutaj.
Yes.
Zaatakujesz tego żbiczka.
Your enemies shall a crushing victory, my son.
Świetnie. Execute. Już go dobić nie możesz. Organki dojdą, organki nie dojdą. Organki nie dojdą.
To the deck.
Nie dojdą. Możemy szturmować?
Inshallah, none of them shall escape us.
Duża bitwa.
To battle!
Tej armii posiłkowej nie będzie. Sułtan będzie walczył, będzie walczył sułtan. Z jednej strony moglibyśmy ręcznie to rozegrać, no bo mamy już taki etap, że możemy spokojnie rzucać oddziały na pewną śmierć, ale dwa razy był problem z oblężeniami na dwa, które graliśmy. Raz nam skroszował Konstantynopol, a drugi raz jak walczyliśmy o ten zamek, to były jakieś dziwne bugi graficzne, flesze nam rzucali po oczach. Także, o, możemy się nad tych posiłków pozbyć. Także myślę, że na automacie możemy spróbować average victory. Niech będzie, niech będzie, execute. I oto w ten sposób dokonujemy eksterminacji. I frakcja Karamanu została zniszczona, w sumie jako chyba pierwsza frakcja została zniszczona na mapie, tak, frakcja zniszczona Karaman. I dzięki temu zabezpieczyliśmy sobie Anatolię. Cała Anatolia jest zabezpieczona. No ci Ajainidzi, no to to jest de facto nasz sojusznik, a na tym etapie to już bardziej puppet, są całkowicie zależni od nas, jak tylko chcemy, to możemy zrobić tak i oni znikną. Także zniszczyliśmy wszystkich oponentów. Zostało trochę dużych rebelianckich armii, ale cóż, jest jak jest.
Our enemies will suffer.
W Karamanie ponaprawiaj i machnij markecik, cyk, spoko, bo to od razu jest nasz tu korta, ta. Czyli oni mają wszyscy nasze kory. No i spoko. I teraz można powiedzieć, że jesteśmy pełnoprawnym imperium. Praktycznie nie licząc tego Aenidów i tej Filadelfii. A co mamy granicę współczesnej Turcji? W sumie, jakbyśmy to czerwone włączyli w nasze granice, to byłyby granice współczesnej Turcji. I myślę, że możemy na tym etapie zakończyć tą serię. Bo teraz jedyne co zostało, to po prostu przerzucić oddziały i byśmy spokojnie podbijali Bałkany. A już jesteśmy takim imperium, że no wiecie, no i te bitwy już i tak na automacie by szły. Tak mi się wydaje. Także możemy zakończyć. Po prostu będzie za prosto, za nudno. Podsumować sobie serię, podsumować sobie modzika. Odpalimy mapkę, żeby zobaczyć, jak to wygląda z dalszej perspektywy. Turkami fajnie się gra, ale myślę, że to za prosta frakcja. Za prosta frakcja na drugi raz, jak będziemy grali, to jakiś Bizancjum, jakaś Wenecja, jakieś szpitalnicy, żeby było troszeczkę bardziej wyzwania, no bo teraz to po prostu będzie młócenie osad za osadą, byśmy ogłosili dżihad powiedzmy na tą osadę, to wszystkie armie by weszły w dżihad i w jedną turę po kolei byśmy to wszystko pozdobywali i lecieli sobie przy pomocy dżihadu i ile pieniędzy byśmy na tym zarobili, to masakra, bo wszystkie armie w dżihadu byłyby darmowe. Pokaż, jak to wygląda. No my zabezpieczyliśmy Anatolię, mamy Konstantynopol, w sumie już można by powoli myśleć o przeniesieniu stolicy do Konstantynopola, bo Konstantynopol już jest bardziej zaludniony niż nasza obecna stolica. Może jeszcze nie zarabia tyle, ale jakbyśmy... Da się przenieść z tego stolicę? Set the settle to be faction capital. Kosztuje 4000 golda. Nie stać nas. To zabierz ten port do budowy i machnij stolicę w Konstantynopolu. Jakby to wyglądało? Jakbyśmy tu machnęli stolicę? A, już jest stolicą. A, okej. Nie mieliśmy 4000. Ale spoko. Dublin Porte. No fajnie. Stolica w Konstantynopolu, zgadza się. Jak to wygląda? Kreta, co to były? To były jeszcze dwie osady. Oj, zieloni armii mieli.
May we meet on the battlefield, you and I.
Sporo z dwóch osad. Sporo z dwóch osad. Na Wenecji jest tylko jedna prowincja, spoko, tu jest jakaś osada. Jak wygląda Grecja, bo to jest ciekawe. Tu jest co? Tu jest nasz Roman Empire. Tu jest Wenecja, Wenecja, tu są Naplety. O, fajnie, kolonia napletowa. Tu mamy Katalan, to są Ateny, tak? To są Ateny, to znowu wenecka kolonia. Co mamy? Serbska stolica. Czekaj, co? Rebel Serbia. To jest rebelia serbska. Ej, to był event, to się zrespiło? Na start chyba nie ma rebelii serbskiej. O proszę. Ty, jeżeli to faktycznie zrespiło się po tym evencie i oni mają rebelię tutaj, to fajnie. Mega przyjemnie. Jak tam moja ulubiona ta Albania? W dwóch prowincjach trzymają, żyją. Żyją sobie. Co prawda nie mają żadnej armii, ale żyją sobie. Raguza, tu jest jakiś Totalenkrieg między Chorwacją, Bośnią, Raguzą, Wenecją. Mamy Chorwację. Tu jakieś forciki oblegają. Włoszczyzna, Bułgaria. Ty, Mołdawia podbiła cały Chanat? W sensie Chanat, Golden Order? Patrz to, oni się tylko na Krymie bronią? Ta, na Krymie się bronią. Co ty gadasz? Ale Mołdawia MVP walnęła! Co ty powiesz? Węgry się wbiły w Halicze i polskie osady. Razem z Mołdawią się podzielili. O, brakuje tej Polszy, brakuje tej Polszy. Węgry, znaczy Austria, która zajęła Jos Rosenberga. Zajęła Preszburg, to sobie żyje na tym Preszburgu, coś ta wojna węgiersko, chociaż tu Chili zapadło. Słynne Chili. Zagrzeb. Okej, jak wyglądają te? Tu mamy Czechy, Bawaria żyje sobie po utratach tych osad. Tu mamy tą jedną prowincję austriacką, Strasburg. Nie mylić ze Strasbergiem. Włochy. Co tu się dzieje we Włoszech? Widzę, że większość tych miast niezależnych, chyba wszystkie niezależne miasta padły. I są same główne osady, w sensie frakcje. Genua, Mediolan. Ta Genua to sobie tak biega po tym Mediolanie, oni walczą, czy co? Pokaż mi, jak znaleźć Genuę. Genua, Genua, Genua. Golden Horda, Genua, sojusznik, szpitalnicy. Nie, oni sobie po prostu biegają po ich prowincjach. Od tak. Od tak sobie biegają. Następna frakcja, jaką będziemy grać, to chyba Wenecja. O Jezus. Coś pięknego. Papal State. I tu jeszcze mamy Naplet, który przegrywa z Trancina. A tu jest ta Trancina, ona jest na Sycylii. A ja myślałem, że ona jest tutaj gdzieś w tych okolicach Epiru. No spoko. Ale chyba wszystkie buntownicze osady zostały przejęte. W ciągu 52 tur boty wszystko sobie popodbijały. My też. Poza Cyprem. Cypr tylko pozostał rebeliancki. A tak to boty ładnie poczyściły mapę. Czyli pewnie za niedługo zaczęłyby się między nimi total intrigi. No, ale to już na przyszłość. Zobaczmy jeszcze tylko, jak wygląda nasz dochód. Trade 14 tysięcy, taksy 20 tysięcy. Po cichu liczyłem, że trade przegoni taksy, no ale cóż, jest jak jest. Pewnie byśmy musieli mieć więcej kolonii handlowych gdzieś, miast takich kluczowych, żeby handlować ze wszystkimi. Ale handel do Raweny leci.
Więcej handlu do Raweny niż do Wenecji. A Rawena jest w Florencji. Florencja chyba nie jest grywalną frakcją, mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Dobra, mam nadzieję, że seria wam się podobała. Za jakiś czas wrócimy do tego modzika. Myślę, że styknie na razie. Także co, łapek w górę, soczysty komentarz i widzimy się w kolejnych seriach. Cześć, cześć, na razie.